Zaczynamy symbolicznie na Placu Wolności. Symbolicznie, bo tu znajdował się długo pomnik wdzięczności Armii Czerwonej, a wkroczenie Armii Czerwonej to jest początek tej tragedii górnośląskiej. Natomiast idziemy przez części Chorzowa aż do Świętochłowic. Tam zatrzymujemy się przy dawnej hali targowej, która była miejscem przetrzymywania więźniów i miejscem, gdzie zadawano im tortury. A następnie idziemy pod bramę, dawną bramę obozu. Obozu, który był filią KL Auschwitz w czasie wojny, natomiast później został ponownie uruchomiony jako obóz koncentracyjny pod auspicjami Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Tam składamy kwiaty, tam parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele środowisk śląskich także będą mieli okazję podzielić się swoimi krótkimi refleksjami związanymi z tym upamiętnieniem.
Ludzie niewinni umierali w koszmarnych warunkach. No i jedyne, co możemy zrobić, to upamiętnić to i iść nawet w tą niepogodę. To jednak jest spory kawałek, dla nas w starszym wieku to nie jest łatwe, ale pójdziemy.
Trzeba upamiętnić tą całą martyrologię tych ludzi, którzy po prostu niewinnie ponieśli śmierć. A poza tym trzeba pamiętać o tym, jaka była wtedy temperatura i jak oni byli ubrani.
Jestem Ślązakiem. Dziadek był w ruskiej niewoli jako żołnierz Wehrmachtu. No i też parę rzeczy opowiedział. Nikt tego nie ogłaszał, w szkołach tego nie uczono, ale myśmy wiedzieli, który tam z rodziny, który z miejscowości wyjechał, nie wrócił, kogo wywieziono. A też byli tacy, którzy pokazywali, to ona się nazywa ich palcorze, że po prostu pokazywał, kogo należy wziąć po wojnie.
Uważam, że jest to wydarzenia, które należy pielęgnować, pamiętać, gdyż o tragedii górnośląskiej z wiadomych przyczyn przez prawie pół wieku się nie mówiło, a to dotknęło naprawdę bardzo wiele rodzin tutaj górnośląskich.
No, u mnie akurat w rodzinie taki związek jest. Na szczęście była to tylko jedna osoba, która do tego obozu trafiła, dokładnie do tego w Świętochłowicach Zgodzie. To był brat mojego pradziadka, który się tam znalazł ze względu na wysokie miejsce na Volksliście. Na szczęście obóz przeżył, potem przechodził, jak wszyscy o podobnym do niego losie, bardzo trudną i upokarzającą procedurę weryfikacyjną. Więc tak, jak najbardziej w mojej rodzinie ten wątek jest, a oprócz tego uważam, że dla nas, dla Ślązaków, jako dla wspólnoty, pielęgnowanie w pamięci o tych wydarzeniach jest bardzo istotne.